Cześć, ostatnio Marvel robi bardzo silną inicjatywę w stronę mutantów. Ich komiksy zaczęły się bardzo dobrze sprzedawać po Resurrection, czyli przywróceniu mutantów trochę na front. Ta cała ich zimna wojna z Foxem już się zakończyła. Mutanci nowi są znowu pisani, mimo tego, że automatycznie prawa do nich dostaje Fox, ale widać tym razem w komiksach Marvelowi to nie przeszkadza. I Marvel ostatnio nawet na swoim Twitterze zadał pytanie, jakie jeszcze serie i postacie fani chcieliby widzieć. Czy tego wysłucha, czy nie, ale to jest zawsze taki miły znak, który również sugeruje, że planują jeszcze więcej serii po tym, jak w Resurrection dano nam aż dziesięć serii z mutantami. I w tych odpowiedziach widziałem co najmniej kilka razy, jak ludzie chcieli, aby powrócił stary Wolverine. I też wśród waszych wypowiedzi widziałem nieraz, jak mówiliście, że o, żałujecie, że nie ma Wolverina teraz w komiksach i w ogóle. A ja chciałbym wam dzisiaj udowodnić, że staruszek Logan, czyli Wolverine, który jest w komiksach, to na dobrą sprawę ta sama postać, po prostu która troszkę inaczej wygląda. Zacznijmy najpierw od Old Man Logana i funkcji, jaką pełni on w uniwersum Marvela. Ponieważ według mnie, wiecie, czym on różni się od klasycznego Wolverina? Tym, że nie ubiera swojego żółto-czarno-niebieskiego kostiumu i ma siwe włosy. I generalnie na tym polegają wszystkie różnice między jednym a drugim. Teraz oczywiście możecie powiedzieć, ale ma słabszą regenerację. Wiecie, jak jest z tą regeneracją. Ona działa tak, jak scenarzysta jej potrzebuje i póki co nigdy nie było momentu, w której Old Man Logan był, ojej, nie mogę się zregenerować, czy coś takiego, a przepuszczali go przez naprawdę ostre rzeczy. Naprawdę był przypalany, był cięty, no działo mu się generalnie wszystko, kroił sobie kawałki mięsa, które gdzieś tam wyrzucał i nie miał problemu ze zrośnięciem się, więc hej, regeneracja będzie zawsze działała tak, jak scenarzysta tego potrzebuje, raz lepiej, raz gorzej. No to zostaje druga kwestia, czyli jego traumatyczne przeżycia, bo tutaj szybkie uzupełnienie dla osób, które nie wiedzą, kim jest Old Man Logan. Jest to bohater napisany w połowie lat dwutysięcznych historii Marka Millara, w której to złoczyńcy organizują się, jest to Elseworld, tak zwana alternatywna rzeczywistość, i tam złoczyńcy organizują się i są w stanie wyrżnąć wszystkich bohaterów prawie na ziemi. Mysterio jest w stanie tak zmanipulować Wolverina, że ten jest, będąc przekonany, że walczy z różnego rodzaju złoczyńcami, wyżyna wszystkich X-Men praktycznie, którzy są wtedy w szkole. Potem dowiaduje się, co zrobił, oczywiście to na niego wpływa jak wpływa, kładzie się na torach, pozwala, aby pociąg przejechał mu po szyi. Oczywiście adamantum nie daje mu oderwać głowy, ale on się w ten sposób kara, chce poczuć ból, chce na zawsze porzucić miano Wolverina, zakopuje gdzieś w lesie swoje ciuszki i nigdy więcej nie chce być tak nazywany, staje się po prostu Loganem. Oczywiście dzieją się tam różne przykre rzeczy, ma on nową rodzinę, rodzina zostaje zamordowana i tak dalej, i tak dalej, ale w końcu na skutek tego, co mieliśmy w Secret Wars, Ten gość z tego dziwnego świata trafia do świata, w którym, który śledzimy na bieżąco, tak? W którym są prawie wszystkie komiksy, które możemy czytać. I teraz oczywiście można stwierdzić, że w takim razie jego wspomnienia i jego relacje z bohaterami nie są do końca takie same jak poprzedniego Wolverina. Nie do końca, ponieważ zostało trochę to zmienione i przyretkonowane. Pamiętajcie, że Marvel ma tą swoją płynną linię czasową, w której raz y, Punisher walczy w Wietnamie, raz ma, walczy w wojnie w Zatoce, raz y, wszystko, wszystkie eksperymenty, które na przykład, nie wiem, po pojawieniu się Hulka były w latach sześćdziesiątych, innym razem wygląda to raczej jak końcówka lat osiemdziesiątych albo nawet lata dziewięćdziesiąte. Generalnie ta linia czasowa cały czas się przesuwa i to samo zrobiono z Old Man Loganem. Więc kiedy widzimy flashbacki jego historii, to na przykład wśród poległych bohaterów, których zostali wybici przez to powstanie superzłoczyńców, leży Kapitan Ameryka Sam Wilson, czyli stosunkowo gość, który niedawno się pojawił. I Logan cały czas był przekonany, że on nie, nie przeszedł z innej rzeczywistości, tylko po prostu przeniósł się w czasie, z przyszłości tutaj przybył i całe to powstanie złoczyńców ma jeszcze się stać. Nie do końca, bo pewne elementy są inaczej, na przykład u niego Bruce Banner dalej był Hulkiem, a tutaj jest nim Amadeus Cho. Ale mimo wszystko większość rzeczy Logan dobrze pamięta, więc na to w, w tym momencie jedyna rzecz to po prostu ma dodatkowe wspomnienia. I to nie jest kompletnie nic e, obcego w świecie superbohaterów. Kapitan Ameryka, Steve Rogers, zanim zaczęła się cała akcja z Hydrą i tak dalej, spędził lata w wymiarze Arnimie Zoli, tak zwanym wymiarze Z, gdzie wychowywał swojego małego syna. I to też jest na dobrą sprawę to samo. Tam też były jakieś powstania, walka ruchu oporu i ten kapitan zachował te wszystkie wspomnienia, kiedy wrócił do teraźniejszości. Mieliśmy sytuację, w której na przykład kiedyś, dawno, dawno temu, jeszcze w latach osiemdziesiątych Storm i Forge mieszkali w ogóle w alternatywnej bańce w rzeczywistości i tam okazało się, że się kochają, a potem oczywiście nic z tego nie wyszło. I naprawdę masa postaci, o, Colossus, Cyclops i Jean Grey, ich esencje zostały przeniesione w czasie po to, aby młodego Cable'a wychować do odpowiedniego wieku. Masa postaci ma wspomnienia z alternatywnych rzeczywistości, alternatywnych przyszłości i tak dalej, których nie posiada nikt inny wokół nich. I równie dobrze w komiksie, który możecie wziąć jutro do ręki, okaże się, że bohater, którego lubicie, jego świadomość na przykład na dziesięć lat zostanie uwięziona tej, tej przyszłości, a potem się z tego obudzi, ale będzie tam to pamiętał. Więc no, czym on się w tym momencie będzie różnił od Old Man Logana? Właściwie niczym. No, możemy sobie wyobrazić, że Wolverine, ten klasyczny, po prostu na chwilę miał, jego jaźń przeniosła się do innej rzeczywistości, czy coś takiego.
Tak jak mówię, pod tym względem nie ma najmniejszego problemu, żeby dostosować go do obecnych czasów. Mało tego, pełni on dokładnie taką samą rolę w drużynie, jaką pełnił Wolverine. Jest tym w razie czego samotnym wilkiem, który może pójść i zrobić swoje. Jego własne historie, ostatnio dotyczące podróży w czasie, wcześniej skupiały się na tym, że on sam gdzieś podróżuje. Na przykład jest jakaś mała wioseczka, on tam przyjeżdża, jakiś czas później pojawiają się tam Reavers z Lady Deathstrike na czele, dochodzi do rzezi, po czym Wolverine zarzyna wszystkich Reavers w bardzo brutalny sposób. To jest wręcz taka esencja historii Wolverina, jak czytaliście te jego stare, solowe historie. Prawie wszystkie polegały na tym, że on po jakichś zadupiach się szlajał, nawet przez długi czas w Madripurze na przykład był, ale w tej biednej dzielnicy przede wszystkim. I tam kosił jakichś piratów, bandytów i tak dalej. No, Old Man Logan robi dokładnie to samo. W samej drużynie również jest tym gościem, który w razie czego może kogoś zabić, może być porwany, ale uwolnić się i, i załatwić sprawę samemu. No robi dokładnie to samo, co robił wcześniej ten poprzedni Logan, powiedzmy, i wszyscy traktują go dokładnie w ten sam sposób. Ma dokładnie te same wymiany zdań z innymi bohaterami, jest świetnym przyjacielem z Nightcrawlerem czy z Kitty Pryde. Jedyne, co zmienili, to jego relację do Jean Grey, bo Jean Grey jest teraz nastolatką, a, a on sam jest starym gościem, więc poprzednia relacja byłaby dziwna i jest teraz jej takim, powiedzmy, mm, opiekunem, można to powiedzieć. Nie ma tam za grosz romansu między nimi, tak jak mówię, bo byłoby to bardzo niepokojące. Raczej on y, podchodzi do niej tak jak do Jubilee swego czasu, jeżeli czytaliście komiksy na przykład lat dziewięćdziesiątych, gdzie Jubilee była pod taką opieką, powiedzmy, Logana. No i to, to jest wszystko. Także jeżeli ktokolwiek narzeka na brak Wolverina, to nie ma do tego powodu, bo jedyne, na co możecie narzekać, na, na, na jaki brak możecie narzekać, to brak jego kostiumu, no bo on go nie, nie nosi, bo nie lubi go, czy coś takiego. Natomiast wszelkie inne aspekty, dosłownie wszelkie inne aspekty, jakich chcecie dostać w komiksach, w których pojawiał się Wolverine, dostaniecie teraz. Powiem nawet więcej. Old Man Logan jest bardziej klasycznym Wolverinem niż Wolverine był w ostatnich latach. Jeżeli czytacie historię Wolverine and the X-Men, o tym, jak on został, Logan został dyrektorem szkoły, no to to był trochę już inny Logan, trochę właśnie starający się opiekować całym młodym pokoleniem, podejmujący decyzje jako dyrektor szkoły, no nie jest to pasujące do klasycznego wizerunku. Ja to bardzo lubiłem, uważam, że to był ciekawy rozwój tej postaci i wolę, jeżeli chcą pokazywać klasycznego Logana, kiedy dadzą nam Old Man Logana, niż gdyby tamtego Logana mieli cofać w rozwoju. Ale Old Man Logan jest właśnie tym gościem, którego znaliście do czasu, do schizmy, do momentu, kiedy Wolverine był zmuszony założyć swoją własną szkołę, bo jego filozofia i filozofia Cyclopsa przestały się zgadzać. Czyli ten morderca o złotym sercu, który niby jest z X-Men, ale w razie czego załatwia swoje własne sprawy, który ma bardzo zniszczoną psychikę, no bo ten Logan, nasz poprzedni, już do tej pory stał się w sumie szczęśliwym gościem. Miał wszystkie złe wspomnienia, ale już żył teraz tyle czasu wśród X-Men, że miał też bardzo dużo dobrych wspomnień. Jego przeszłość nie była tajemnicza, nie był on tym zniszczonym gościem, którego znaliśmy kiedyś i Old Man Logan jakby trochę to przywrócił w innej formie. Wydaje mi się, że on jest nawet bardziej tą klasyczną wersją Wolverina niż ostatnio był sam Logan. I na szczęście Marvel to widzi. Kiedy ogłoszono Legacy, pokazano nam planszę z tymi wszystkimi główkami postaci, które będą tam się pojawiały. Widzieliśmy na przykład z jakiegoś powodu klasyczną wersję Thora, klasyczną wersję Kapitana Ameryki, klasyczną wersję Hulka, czyli postaci, których obecnie nie ma za bardzo w komiksach. Ale nie było klasycznej wersji Wolverina, chociaż yy, Marvel w swoich komiksach teraz bardzo agresywny, jeśli chodzi o mutantów. Daje im po prostu tyle serii i jeszcze dokłada cały czas nowe, no ponieważ ich stosunki z Foxem się trochę ociepliły, a Resurrection okazało się dużym sukcesem, ludzie zaczęli kupować te komiksy, więc ciągle dokładają kolejne serie i cały czas nie planują przywracać starego Wolverina. Ja się z tego powodu cieszę, bo tak jak mówię, ten Old Man Logan zapewnia mi wszystko, czego chciałbym po historiach z Wolverinem obecnie. Wszystko, co kiedykolwiek, czego potrzebuję się od tamtych historii, daje ta sama postać. To jest, po raz kolejny podkreślam, na dobrą sprawę dokładnie ta sama postać, co wcześniej. Więc jeżeli brakuje wam jej, jeżeli odrzuca was od komiksów to, że nie macie tej postaci, nie chcecie sprawdzić, dajcie mu szansę, gwarantuję wam, nie zobaczycie różnicy poza, poza samym wyglądem. I wśród tych główek, wracając, jest Laura, jego córka, klon, którą znacie też, jeżeli oglądacie na przykład film Logan. Ona pełni teraz rolę tego Wolverine, powiedzmy, dziedzica tego, tego miana. Ona nosi kostium, ostatnio zmieniła go trochę na bardziej szary i ona stara się nie tyle iść w ślady swojego ojca, co być taką osobą, żeby on był z niej dumny, jaką on chciałby ją widzieć. I to jest bardzo ładnie stworzone, ten komiks jest rewelacyjny, jeżeli go nie czytaliście, a czytacie angielskie numery, absolutnie polecam. Najlepsze, co było o mutantach od Secret Wars, to są właśnie historie Laury i jak ona próbuje uhonorować dziedzictwo swojego, nazwijmy to, ojca. Natomiast druga główka to był właśnie staruszek Logan, który cały czas będzie pełnił tą samą rolę, którą pełni obecnie w uniwersum i ja to absolutnie pochwalam, jestem z tego bardzo, powodu bardzo, bardzo zadowolony.